All aligned. The devil's in the detail and good inside.
Cześć! Witam Was na mojej trzydniowej zasiadce na wodzie PZW. Przyjechałem dzisiaj koło południa, rozstawiłem się, wędki już wywiozłem. Czekam na upragnione branie w końcu i rybę. Zapraszam Was do oglądania i śledzenia mojego kanału. Pozdrawiam, do zobaczenia później. Hej!
Without an alibi. Smoking gun. You got me on the run with all that will come. We're up till dawn. But how can I hide without an alibi?
Jest. Jest rybka. Godzina 3:30. Budzik. Sygnalizator się odezwał. Tutaj, o. Jesteś, jesteś, jesteś. Jesteś, no zobaczcie. Udało się wydłubać. Udało się wydłubać ładnego karpika. Bardzo ładny. 11 kg.
Close to me.
Picking up the pieces that I lost in the lobby. I put you against the wall, you had us body to body. I can't help the way you make me feel, it's so hard to copy. Let's find common ground. Meet me in the lost and found. Yeah, dark days turning.
To jest kolejna ryba poranna. 6 rano budzik zadzwonił. Piękny odjazd, rolka. I co? Ląduje taki poniżej 10 kg. Jeszcze nie ważyłem, więc zobaczymy. Jest piękny, waleczny. Dał mi popalić znowu. Te ryby tutaj są mega silne. I co? Proszę bardzo. To jest ona. Piękna rybka. Piękna, zdrowa. Z pięknymi łuskami rybka. Rośnij duży. I dasz jeszcze pewnie radość niejednemu łowcy tutaj. Super. Naprawdę super. Do wody wracamy. Nie ma co cię męczyć. Wiadomo, w naszym hobby najważniejsze jest bezpieczeństwo ryb i wypuszczenie ich na wolność. Co teraz zrobimy? Dzięki Ci, bracie, za piękną walkę. Ops. Jeszcze raz zapozuj ładnie i płyniemy. Dziękuję. Piękny jesteś. Piękny, zdrowy karpik. Leć. Zajebiście. 2, 1. Zestawy są bardzo proste. Sztywny fluorokarbon, w miarę przezroczysty, miękki. To nowy produkt z Mikado, więc nie ma go jeszcze w ofercie. Jest cały czas w testach, ale czuję, że się niedługo znajdzie w ofercie. Związane są bardzo prosto. Pasta dociążająca, Roni Rig. Na jednym zestawie jest kulka Sisimur Citrus. Na drugim zestawie jest orzeszek Z kulką Sisimura, także NS1. Zestawy są praktycznie takie same, różnią się haczykiem. Przy żółtej kulce jest haczyk Kurwszank dwójka z Mikado, drugi haczyk to White Gape dwójka, również z Mikado. Także tak to zestaw, który pracował, to zestaw pomarańczowy, więc cóż, sprawdziło się. Cóż, moi drodzy, zasiadka miała trwać 3 dni. Po 2 dobach mam dwie ryby, każdej nocy jedna. Niestety kończę zasiadkę wcześniej. Fajnie było, ryby udało się połowić. Niedużo, bo niedużo, jedna 11,5 kg, druga około 9. Dzięki bardzo. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.